Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was, kochani, z czytaniem na relacje na wiosnę. Zobaczymy sobie, co się będzie, jak się będą przedstawiały relacje na wiosnę. Mogą być to relacje zawodowe, związkowe. Zobaczymy, jak to się będzie przedstawiało. Kochani, tytułem jeszcze wstępu chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie komentarze, za polubienia, za subskrypcje. Jest to dla mnie ogromne zaskoczenie, miłe zaskoczenie, daje mi to kopa do dalszej pracy. No i jestem wdzięczna za to, tak? Dobrze, kochani. Zrobimy sobie dzisiaj czytanie dla lwa. Wyrocznie sobie zrobimy na końcu, a teraz sobie zobaczymy, o co tu chodzi w tych relacjach. Co się będzie działo w relacjach na wiosnę dla lwa. Okej. No co się dzieje? No każdy znak ma jakieś zawirowania, tak? Nie wiem, czy to taka energia. <clears throat> Co ja tu, kochani, Wam mogę powiedzieć? Co ja tutaj widzę? No widzę tutaj, moi drodzy, hmm, że dla części z Was coś się y, posypało, tak? Y, coś się, kochani, posypało, y, coś się zburzyło, coś, co mieliście, co myśleliście, że jest bardzo stabilne i bardzo takie mm, nie do zburzenia, tak? Nie do, nie do runięcia, a tutaj raptem trach i poszło. Może jakaś informacja, kochani, w waszej relacji, czegoś się dowiedzieliście, tak? Czegoś się dowiedzieliście i to spowodowało, że no, nastąpił wybuch, tak, że tak powiem. Nastąpił wybuch. Mam wrażenie, że to są, że relacja, o której mówię, to są z długim stażem, tak? To są długoletnie związki, to nie są świeże związki. I tutaj coś się, kochani, popsuło. Coś runęło, coś się rozwaliło, zburzył wam się, zawalił wam się grunt pod nogami, zapadł się grunt pod nogami. No po prostu coś się rozwaliło, tak? Hmm.
I też właśnie, tak jak tutaj patrzę, to część z Was nawet, kochani, myślała o powiększeniu rodziny. Ale jakaś informacja spowodowała, że no to wszystko prysło, tak? To, kochani, wszystko prysło. Myśleliście nad dzieckiem, były takie rozmowy w, wasze, w waszej relacji. No ale niestety coś tutaj, coś tutaj poszło nie tak. Coś tutaj, kochani, poszło ewidentnie nie tak. Hmm. No tak, i, no tak. I idziecie, kochani, odchodzicie. Odchodzicie z tej relacji. Czy to jesteście wy, czy to odchodzi wasz partner. Ktoś odchodzi z relacji. Ktoś, kochani, odchodzi z relacji. Idzie, idziecie w zupełnie inną stronę. Już mm, nie ma między wami, mm, nie ma między wami, yy, nie nadajecie na tych samych falach, tak? Nie nadajecie, kochani, na tych samych falach. Czas obrać inną drogę, czas, czas pójść w inną drogę. Relacja była dobra, kochani, relacja była, mm, jak wam to powiedzieć? Mm, no była stabilna, tak? Była stabilna, ale po prostu coś spowodowało, że coś się między wami bardzo mocno popsuło. Ja nie chciałabym takich rzeczy mówić, ale co czytanie to są jakieś zawalenia. Nie wiem, o co chodzi. Czy to po prostu karty tak pokazują. Nie mam pojęcia. Ale no tutaj ewidentnie też jest jakieś yy, zburzenie, tak? Jakieś rozwalenie czegoś, tak? Yy, ta sytuacja, kochani, spowoduje, że yy, wy, oczywiście, że każdy z was pójdzie w inną stronę. Yy, to jest czas odejścia, to jest czas yy, końca jakiegoś cyklu w waszym życiu. Ym, tu jest też potrzeba takiego pobycia samemu ze sobą. Tu jest potrzeba wejścia w głąb siebie, zadawania sobie pytań. Ym, a wiecie dobrze, że odpowiedzi są w was, tak? Ym, czas rozpamiętywania tych dobrych rzeczy, mam wrażenie, też już dobiega końca. Co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Mam tutaj wrażenie, że jakaś informacja, czegoś się dowiedzieliście, spowodowała, że wszystko runęło, tak? Dopowiemy sobie karty, bo po prostu jestem, jestem w szoku, bo co czytanie, to są jakieś y, dziwne perypetie. Chciałabym mówić same dobre rzeczy, no ale cóż.
No, osoba trzecia. Osoba trzecia, kochani, w związku y, spowodowała informacja o osobie trzeciej. Czy to, czy to wy, y, czy to wy kogoś poznaliście, czy to war, wasz partner kogoś poznał, to spowodowało, że to wszystko, co budowaliście razem, runęło, tak? Zaczynacie od zera. Idziecie w, każdy w inną stronę. Idziecie każdy w inną stronę mm, i zaczynacie coś nowego, coś innego z kimś innym, tak? No i zobaczcie, znowu mamy wieżę, tak? Znowu mamy wieżę, moi drodzy. Też ciężko, mam wrażenie, ciężko wam się jest pozbierać po tym, no, dziwne nie jest, tak? <clears throat> Jak się ktoś czegoś takiego dowie, to, yy, no to trudno by było yy, skakać z radości. No tutaj też właśnie widać to, to przybicie wasze, to takie, to takie zmęczenie straszne, wyczerpanie. No ale to taka sytuacja, tak? Taka, kochani, sytuacja. No ale tutaj, kochani, znajdziecie tą równowagę. W, w momencie, kiedy mm, uspokoicie emocje i pobędziecie sami ze sobą, przemyślicie sobie to, przemy, przeanalizujecie i przemyślicie całą tą sytuację, mm, odnajdziecie ten balans w sobie, tak? Um, weźmiecie życie w swoje ręce. Znajdziecie tą taką, mm, taką, jakby to powiedzieć, taką, yy, takie światełko, tak? Takie światełko, taką iskierkę, która yy, z biegiem czasu będzie się poszerzać i ona sprawi, że wy staniecie na nogi, tak? Że wy staniecie na nogi po odnalezieniu samego siebie. Odpowiecie sobie sami również na pewne pytania, które was nurtują. Mhm. Po tych ciężkich dla was chwilach. Kurczę, no. No kłócicie się sami ze sobą, tak? Dlaczego, dlaczego to się wydarzyło, co się wydarzyło? Kochani, no w życiu czasami tak bywa, tak? Nie ma co na siłę ciągnąć pewnych rzeczy, po prostu trzeba puścić i tyle, no. Puścić, yy, yy, zaakceptować pewne rzeczy, puścić to i iść dalej z podniesioną głową. Bo nie ma co, kochani, się użalać nad tym, tak? No bo co wam to da? To was tylko będzie ciągnęło na dół.
A wy jesteście osobą mm, bardzo rozsądkowo myślącą, bardzo analityczną. Nie ma co, kochani. Zmiany w życiu są potrzebne. Czasami bolą, ale są potrzebne. I macie na, i wy znajdziecie tą siłę w sobie. Znajdziecie tą moc na pokonanie tej sytuacji, na stanięcie na nogi, na odnalezienie twardego gruntu pod nogami, bo teraz, teraz nie widzicie żadnego sensu, tak? Teraz tylko widzicie mrok. I kochani, ten mrok minie. Ten mrok, kochani, minie i szybciej niż wam się wydaje. <clears throat> Uwierzcie mi. Macie, zawsze macie wybór. Zawsze macie wybór, z każdej sytuacji jest wyjście. I tutaj w momencie, kiedy wy mm, dojdziecie do siebie po tej całej sytuacji, jest szansa na poznanie kogoś, tak? Ale czy wy będziecie chcieli po tym wszystkim? Mm. Tak, no jest szansa, kochani, na, na wejście w ponowny związek, na wejście w ponowną, w ponowną relację, na zakochanie się, na mile spędzony czas z inną osobą, nowo poznaną osobą. Tylko nie rozpamiętujcie za, za długo tego związku, którego, który utracicie lub utraciliście, tak? Oczywiście ta sytuacja może się wydarzyć. To nie jest, kochani, wyrocznia, że to to będzie na pewno, tak? Chcecie być kochani, chcecie być szanowani, chcecie być um, doceniani. No tutaj <clears throat> pewien etap się w życiu zakończył, tak? Czas na nowy. I z nadzieją i z ufnością wy wejdziecie w ten nowy czas dla was, tak? Po opadnięciu emocji w tym wszystkim, co się tutaj wydarzyło. Wy stajecie na nogi i idziecie do przodu. Z siłą, z nadzieją, z determinacją, że już nie chcę takiego życia, jak miałam czy miałem wcześniej, tak? Odnale- odnajdziecie równowagę, odnajdziecie balans, odnajdziecie to światełko, tą iskierkę, która was poprowadzi i ona będzie się z biegiem czasu, z dnia na dzień powiększać. Ona teraz będzie malutka, ale z dnia na dzień ona będzie coraz większa. I zobaczycie to światło, piękne, piękne światło, nowe światło, kochani, dla was. No, nie ma co.
Jest szansa, moi drodzy, że po, po pobyciu sami ze sobą, w swoim sosie, w swoim towarzystwie, po przestawianiu sobie w głowie pewnych myśli, wy, kochani, poznacie kogoś, tak? Jest szansa na miłość, ale ta relacja, która się zburzyła, to nie jest koniec świata, moi drodzy, to nie jest koniec życia. Takie rzeczy się zdarzają. Takie rzeczy się zdarzają i tu trzeba zaakceptować pewne rzeczy, odpuścić i iść dalej. Nie ma co się użalać. Macie szansę, kochani, macie szansę yy, z biegiem czasu na poznanie kogoś. Wszystko będzie zależało od Was, jak Wy tym pokierujecie. Jest nowy początek, jest szansa na ogromny początek, na nowy początek, kochani. No, dobra. Zobaczymy sobie, co wyrocznia chce nam powiedzieć jeszcze. Same jakieś takie ciężkie energie. Ja nie wiem, co się dzieje. Co tutaj mamy? Zrób porządek. No widzicie, moi drodzy. Widzicie, jak to jest? Zrób porządek. Już Wam czytam. Zrób porządek sam ze sobą. Poukładaj sobie w głowie to, czego Ty byś teraz chciał. Czego Ty byś teraz oczekiwał od życia, tak? Dobrze. <clears throat> Zaraz Wam przeczytam. No ja zawsze tutaj nie mogę się odnaleźć w tej książce. Ja nie wiem dlaczego. Dobra, już zaraz Wam czytam. Czas oczyścić powietrze. Spójrz na swoje podwórko i powiedz, co masz na myśli. Zmienić stare rzeczy, aby wiosenna bryza mogła przepłynąć z nową energią. To idealny czas, aby zrobić inwentaryzację dynamiki i zobaczyć, co jest twoje, a co nie. Zobaczcie, kochani, jak to pięknie się zgrywa. Ja jestem pod mega wrażeniem tych kart, naprawdę. Mm. Zobaczyć, co jest twoje, a co nie, by, by uporządkować związek. Każdy przynosi trochę bagażu. Posortuj to, co przyniosłeś ze sobą i wyrzuć to, co nie jest już potrzebne. No zobaczcie. Uwolnij się od obciążeń, a twój związek rozkwitnie. Czyli musicie dać szansę sami sobie, moim zdaniem. Musicie dać szansę, kochani, sami sobie. Bo może też być taka sytuacja, że Chwilowo coś się zawaliło, ale teraz od Was zależy, czy Wy będziecie to chcieli odbudować. Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie, bo jest osoba trzecia, ale to jest moje zdanie. Wy doskonale będziecie wiedzieć, czego dotyczy ta sytuacja. Mam nadzieję, że w czymś Wam, kochani, ten rozkład pomógł. Coś Wam rozjaśnił. Mam taką nadzieję. Wszystkiego dobrego, kochani, i do usłyszenia.